Czasem wszystko, czego potrzebujemy, to chwila ciszy. Nie tej pustej, ale tej pełnej obecności. Przestrzeni między jednym a drugim myślą, gdzie mieszka Bóg. Bo to nie pośpiech nas męczy, ale brak sensu. A modlitwa to właśnie przypomnienie, że sens wciąż istnieje. Panie, prosimy Cię z sercem otwartym, wylej na nas swój pokój, ten, który nie zależy od świata zewnętrznego, ale od światła, które zapalasz w duszy. Ucisz nasze myśli, uspokój lęk, który nie chce odejść. Zamień nasze wnętrze w ogród, gdzie nadzieja może zakwitnąć nawet wtedy, gdy wszystko wokół wydaje się martwe. Daj nam siłę, by przyjąć to, czego nie możemy zmienić, i odwagę, by przemieniać to, co jeszcze ma ratunek. Naucz nas żyć z lekkością, dziękować, nawet gdy nie rozumiemy, ufać, nawet gdy odpowiedzi się nie pojawiają. Niech każdy poranek będzie nowym początkiem, a każda noc prawdziwym odpoczynkiem. Niech nasza wiara nie zachwieje się w burzy, ale odnajdzie w Tobie bezpieczny port. Oddal od nas to, co zabiera radość.
The subtropical zone of Yunnan.
Niech niepokój opuści nasze serce, a smutek znajdzie wyjście.
The mountain presents a vertical natural land space with the subtropical zone and a temperate zone.
Postaw na naszej drodze ludzi dobrych, słowa, które podnoszą, gesty, które otulają i ciszę, która leczy.
Longsnow Mountain has a forest coverage rate of 43%. It is known as the kingdom of medicine plant garden.
A jeśli ta modlitwa dotknęła czegoś w tobie, napisz w komentarzu Amen. Jakbyś zapalał świecę w środku nocy, jakbyś szeptał: ja też pragnę tego pokoju. Amen.